Widzowie, minuta została! Dawno nie było odliczania, my już chyba dziesięć, dziewięć dni ponad to odlicz-, odliczanie włączymy i leci informacja.
Zaczynamy. No.
Skupcie się teraz! dwa tysiące osób, siemaneczko! Informacja od Magicala, jak zawsze na poziomie szokująca. Będzie tak.
Audio Jungle.
Uwielbiam go! Tu, tu.
Emocje, muchy, muchy, chodźcie do nas, muchy, szczury, sonie, psy, koty.
Znalazło się chyba nikogo.
Audio Jungle.
Hashtag Daniel Magical działa, kochani. To jest najważniejsze, ale szokująca informacja będzie za dokładnie trzydzieści sekund. Kociołek będzie po walce.
Audio Jungle.
Ogień! Uwaga! Mucha jest już! Mucha gotowa! dziewięć!
Audio Jungle.
Skan.
Szokująca informacja! Uwaga! Wychodzę na noc! Jacek, Gosia zostają sami dla was na streamie!
Ale powiedział co wiedział. Ale powiedział.
Jest!
Ja. Słyszałeś?
Ale czat oszalał, zobacz co się dzieje, ty! Ludzie oszaleli, ty! Chyba, kurde, dawno taki byli szczęśliwi.
No ale ja myślałam, że Bóg wie, co się stało.
No i chwała ci za to, śledziu. <laughs>
<laughs> Chwała ci za to. <laughs>